Od początku roku korzystam z planera Jaśnie Plan. To dla mnie świetne narzędzie do wdrażania pożytecznych nawyków, takich jak praktykowanie wdzięczności, ale nie tylko. Planer ma też miejsce na to, żeby co miesiąc zadać sobie jedno ciekawe, skłaniające do refleksji pytanie. I przez cały miesiąc codziennie wracać do odpowiedzi. W tym miesiącu pytanie, które sobie zadaję, brzmi: jak mogę dzisiaj być bliżej natury? Dlaczego jest to tak dla mnie ważne? Bo jako gatunek jesteśmy coraz bardziej oderwani od świata natury. Żyjemy w betonowych miastach, patrzymy w ekrany, biegniemy od zadania do zadania. Nic dziwnego, że często czujemy się zmęczeni, zestresowani, przytłoczeni czy nawet nieszczęśliwi. Tymczasem badania pokazują, że ludzie, którzy mają bliższy kontakt z naturą, są szczęśliwsi, czują się bardziej witalni i mają głębsze poczucie sensu. Natura naprawdę działa jak lekarstwo. I to nawet w małych dawkach. W jednych z badań wyszło, że pacjenci, którzy mieli w sali kwiaty, szybciej wracali do zdrowia, potrzebowali mniej środków przeciwbólowych i czuli mniejsze zmęczenie. Już samo oglądanie zdjęć natury poprawia naszą pamięć i koncentrację. Między innymi dlatego ja na przykład na Instagramie wrzucam zdjęcia ze swoich wycieczek i potem je oglądam, jeśli nie mogę być osobiście gdzieś wśród natury. Natomiast jak wiecie, przez ostatni miesiąc byłam dosłownie uziemiona w domu przez kontuzję. Nie mogłam nawet pójść na spacer do lasu, dlatego teraz jeszcze bardziej chcę wracać do takiego codziennego, świadomego kontaktu z naturą. I to pytanie, jak mogę dzisiaj być bliżej natury, pomaga mi zauważać nawet te takie małe formy kontaktu, które są dostępne praktycznie dla każdego z nas, niezależnie od tego, jakie mamy fizyczne możliwości. Mam wrażenie, że właśnie w takich małych, codziennych gestach kryje się większa moc. Kilka z takich właśnie sposobów na to, jak znaleźć trochę tej natury, nawet jeżeli jesteśmy w mieście i nie możemy gdzieś pojechać dalej, w jakiś las czy w góry, tutaj przedstawiam. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą. Cześć!